Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.
Cześć, dzień dobry, witam Was we vlogmasie numer dwadzieścia trzy. Jest to przedostatni vlogmas i powiem Wam, że z jednej strony jest mi troszkę przykro, bo to bardzo szybko zleciało, a z drugiej strony jestem przeszczęśliwa, że już to w końcu jest koniec, bo jestem wyczerpana, jestem strasznie zmęczona, niedospana yy, i nie wiem, potrzebuję po prostu tego czasu dla siebie, odpoczynku, dobrego jedzonka, więc naprawdę nie mogę się już doczekać yy, jutrzejszej Wigilii i po prostu świąt. I mam nadzieję, że te święta nie zlecą szybko i będę mogła ach, wypocząć, bo o tym marzę. Niedawno wróciłam z pracy, za chwilkę zabieram się za robienie kolacji, zrobię na szybko spaghetti bolognese, wege spaghetti bolognese. E, tak więc tego już Wam nie będę nagrywać, bo chcę to zrobić tak totalnie na szybko, jesteśmy z Wojtkiem mega głodni. Um, ale zanim przystąpię do robienia kolacji, to oczywiście otworzymy kalendarze adwentowe dla Mii. Mia. Ona tak już czeka, bo wie, co się święci. I z drugiej strony, y, jak po vlogmasie y, będzie przychodziła, będzie oczekiwała, że dostanie znowu coś z kalendarza adwentowego. A tu się kończy. Kończą się kalendarze adwentowe. Ciekawe, jak pies to przeżyje. <laughs> Więc otworzymy sobie kalendarze adwentowe z Miją. Lecę robić kolację, później e, otworzymy kalendarze z Wojtkiem. No i ogólnie dzisiaj mam taki, no co, jak typowo dzień przed y, świętami, czyli e, sprzątanie. Na szczęście gotować nie muszę, ponieważ konsultowałam to z moją mamą. Mama powiedziała, żebym nic nie robiła, bo jedzenia jest sporo, wszystko ogarnęła, wszystko zrobiła. Tak więc powiem Wam, że to są chyba moje pierwsze, tak mi się wydaje, pierwsze święta, na których nie zrobiłam totalnie nic, jeżeli chodzi o rzeczy od kuchni kulinarne. Nic. Z jednej strony jest dziwnie, ale z drugiej strony się cieszę, <laughs> bo naprawdę nie mam na nic siły, nie mam na nic siły, jestem tak wyczerpana. Koleżanko, jesteś gotowa na kalendarze? Otwieramy kalendarze? <gasps> Kalendarze otwieramy? Mija? Wstawaj, otwieramy kalendarze! Jak wstała! O Boże, za, za duży zoom, za duży zoom. Tak, otwieramy kalendarze. Dzisiaj mamy, koleżanko, dwadzieścia trzy. Proszę. dwadzieścia trzy. Mamy dwie kosteczki, już dajemy. Proszę. Już zjadłaś? Nie mam więcej. Nie mam więcej, Mija. Koniec. Jeszcze, popatrz, już jeszcze jutro po dwa okienka i koniec, nie ma kalendarzy adwentowych, skończyło się. Tak w ogóle popatrzcie, co ja wysunęłam spod choinki. Czeka na mnie prezent. King Usia Usia. Od razu widać, że to jest sprawka Wojtka. Jest ciężkie. Dobra, czeka do jutra. Wsuwam z powrotem. Żeby mnie nie kusiło, kurczę.
Przytulaski. Przytulaski to. Kalendarz adwentowy, proszę bardzo.
Uuu.
Przedostatnie okienko, przedostatnie pudełeczko. Raczej nie zgadniesz, co to jest.
Nie wiem, to jest w pudełku, więc podejrzewam, że jakiś kosmetyk? Nie wiem, co to jest.
Pierścionek zaręczynowy. <laughs>
To są spinki do makietu. Spinki, spinki, spinki. Takie zajebiste. Tego się nie spodziewałbym w życiu. Bardzo ładne. Wyszukany prezent. Super.
No.
Ale ja nie mam więcej dzisiaj kalendarza.
Ale ja mam za to trzy. Możesz mnie nagrać, jak otwieram.
Czemu masz trzy? O.
Asosa, ty masz jutro za to Asosa i patrz, jakie masz tam duże pudełko. Co może być tam w tym pudełku?
Nie wiem, a widziałeś, jakie ty masz pudełko tu już?
Widziałam, pokazywałam już.
Okienko? Tak?
Pokazywałam prezencik na dole.
Nie?
Kingusia, usia, usia.
Usia, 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 pusia, pusia.
Nagrywam je, teraz ja otwieram.
Pusia, pusia.
Ostatnie w Asosie. I w ogóle słusznie y, dostałam komentarz pod ostatnim y, vlogmasem, że pomyliłam sobie y, pudełeczka, bo zamiast otworzyć właśnie jedenastkę, otworzyłam dwunastkę. Ale jestem tak zakręcona, że to jest masakra. Ym, I wczoraj miałam, czyli pra- dzisiaj powinnam mieć y, tą paletkę z Nyxa, w sensie z Nyxa ten bronzer? Yy, z Narsa, przepraszam. Już mi się, widzicie, to ja jestem totalnie w ogóle, mózg zostawiłam sobie gdzieś w oddali. E, a tutaj czuję już, że to są rzęsy i to są rzęsy Ardell. Tak. A wiem stąd, bo pamiętam, że, że kiedy wybierałam kalendarz z Asosa, wiedziałam, że rzęsy właśnie są w nim. Bardzo ładne. I to są Double Wispies się nazywają, proszę bardzo. Tak wyglądają, wyostrzyło?
Oczywiście. Nie mam pojęcia.
Double Wispies.
Już nie mam tego takiego y, stabilizowania, znaczy w sensie, w sensie tego takiego paseczka, który mi pokazywał, czy trzymam równo, czy nierówno.
Nie wiem.
Coś klikłem i już tego nie ma.
I w dzisiejszym okienku mamy Butter Gloss. Błyszczyk w takim bardzo ładnym odcieniu tutaj.
Ocień.
Taki ładny różowy.
W naszej choince nie ma żadnego zakończenia.
Nie wiem, ja w ogóle nie jestem fanką szpiców, jakichś nie wiadomo czego.
No.
Wiesz co tam mogę dać? Kokardkę mogę dać. Taką jak mamy tutaj. Taką kokardkę dam u góry.
Mhm.
Mogę tak zrobić, bo tak to ja ogólnie nie wiem, nie lubię szpiców wystających takich bez sensu. Eee, dobra, Rituals dwadzieścia trzy. Mamy spore, spory tutaj okienko.
Żelik?
Eee, balsam do ciała.
O.
Liftingujący balsam do ciała. Rozmaryn i eukaliptus.
O kurde.
Jest to Ritual of Hammam. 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 <laughs> Ritual of Hammam. Jezu, super.
Ciekawy smak.
To jest, ej, w ogóle super, że my odkrywamy e, dzięki temu kalendarzowi takie nowe zapachy i fajna sprawa. O chłopie. Hmm.
No, taki ciekawy. Niespotykany dotąd.
To jest taki bardzo odprężający zapach. W ogóle wszystkie, mam wrażenie, te kosmetyki Rituals mają taki odprężający zapach, że po prostu po wymyciu się czy wysmarowaniu w tym kosmetyku to jest takie naprawdę takie relaks totalny.
Miałem powiedzieć, że jesteśmy ludkami z przeszłości. Tak?
Tak.
Dlaczego? dwudziesty drugi jest dzisiaj.
Chodzi o to, że vlogmas, który teraz widzicie, jest vlogmasem dwadzieścia trzy. Ale my dzisiaj cofamy się wstecz, ponieważ nagrywamy to dwudziestego drugiego, samo otwieranie kalendarzy. A bo tak w ogóle to Wojtek był dzisiaj u Barbera, popatrzcie. Czyli jak wy to oglądacie, to wczoraj. Ładnie.
Koszula. Ziomeczku. Koszula. Ładna koszula. Mam ubrać? Mam ubrać?
Strasznie się ten styl spodobał, stwierdziłam, że będzie do ciebie idealnie pasował.
Ale bardzo ładna.
A takie jeszcze nie masz, masz przeróżne koszule, ale taka jakaś wyjątkowa była.
Mm, Slim Fit S?
Tak, wiem, że ty bardzo schudłeś i wybrałam eskę. Mi się wydaje, Wojtek, że będzie dobra. Patrzyłam na twoje y, te i masz raczej eski.
No nie wiem, tu żeś troszkę...
Zaufałam swojej kobiecej intuicji.
Tu żeś troszkę, na razie tego nie, nie targam, nic, bo to jest...
Dobra, to my robimy takie szybkie przejście. Uwaga! Tara. Do dresów?
Słuchajcie, nie jest źle, bo Slim Fit S jest na luźno. A mi się zdziwiło mnie to.
Bo ty, Wojtek, trochę schudłeś, no to wiesz.
No, ja pakuję.
No, pakujesz.
Pakuję.
Pakujesz chyba drinę. <laughs> Ale wiesz, co ci powiem?
A propos.
Bardzo ładnie ci w tej koszuli, ona będzie piękna na święta.
Chodź na vlogmas.
Nie.
Ona będzie...
Jak koszula?
Dobra.
Jaki rozmiar, jak myślisz, to jest?
Nie wiem, ja się nie znam w rozmiarach.
Slim Fit S. Cześć to?
Drugi kabel muszę wziąć.
To weź sobie.
Dobra, zjebałem.
Ale fajnie! Uwielbiam żele do mycia twarzy. Nie wiem, mam jakiś taki...
Fetysz?
Nie, może nie, ale lubię. Mam tylko to mydło. Yy... Fajnie. Jakiś taki Lab Series.
Mhm. W okienku numer dwadzieścia dwa mamy cień o nazwie Antique Gold. Tak prezentuje się na swatchu i powiem Wam, że on jest troszkę inny niż poprzednie cienie, dlatego że ma bardziej masełkowatą formułę i bardziej przypomina mi taki prasowany pigment i no zdecydowanie pigmentacja jest tutaj o wiele, wiele większa niż w tamtych cieniach. No i no nie ukrywam, że mnie urzekł, naprawdę. I nawet zastanawiam się, czy nie użyję tego cienia na Wigilię.
Jest piękny. Dzisiaj w kalendarzu Rituals mamy coś zajebistego, ponieważ jest to peeling do ciała. U mnie peeling to jest niezbędna rzecz w łazience i wąchałam już, to jest zapach słodka mandarynka i drzewo sandałowe i ten zapach jest po prostu obłędny. No niesamowity jest i to myślę, że zaraz po tym Ritual of Ayurveda to myślę, że to będzie mój ulubieniec. Po prostu pachnie bosko. Aż idę do Wojtka i zapytam go, co o tym zapachu myśli. Musisz to powąchać.
Pomarańcza taka.
Ale jak pachnie według Ciebie? To jest peeling do ciała.
No ewidentnie czuję tu drzewa sandałowe.
Bo Ci powiedziałam, że jest drzewo sandałowe, wiesz? Nie, dobra, ale tak serio, jak pachnie?
Pięknie.
Zajebiście, nie?
No.
W końcu przyszła pora na pakowanie prezentów, ale zanim to zrobię, to oczywiście chcę się zabezpieczyć. I... I muszę się, wiecie co, yy, pozasłaniać. Z tego względu, że tutaj z jednej strony yy, my już ogólnie nie mamy firanek, więc wszystko można podglądnąć. Yy, I żeby teściowe tu przypadkiem nie podglądali, co robię i co pakuję, żeby nikogo nie kusiło. Myślę, że prędzej niż teściów to bar- bardziej babcię to będzie ciekawiło. Więc żeby tutaj nikogo nie kusić, to mam pozasuwane rolety z każdej strony, nic nie widać i w końcu mogę się zabrać za pakowanie prezentów. Jestem mega podekscytowana, bo uwielbiam obdarowywać swoich bliskich prezentami. E, także zabieram się i pokażę Wam, jaki pomysł na prezenty mam w tym roku. Jestem już przygotowana do pakowania prezentów, a wygląda to w ten sposób, że mam trzy rozmiary pudeł. Postanowiłam, że w tym roku chcę prezenty zapakować w takie pudła, żeby wyglądało to tak, nie wiem, ciekawiej pod choinką, żeby wszyscy się zastanawiali, co w tych pudłach jest, więc nie będzie czegoś takiego, że są mniejsze, większe prezenty. Okej, co prawda pudła mają różne rozmiary, ale jakoś wygląda to tak spójnie i ciekawiej, tak mi się wydawało, więc postanowiłam, że w tym roku wszystko będzie w pudłach. Oczywiście te pudła też owinę papierem i przewiążę wstążką. Tutaj mam przygotowane prezenty. Ja tego vlogmasa wrzucę troszeczkę później, żeby mieć pewność, że nikt z rodziny przed wręczeniem prezentów nie oglądał vlogmasa, także bezpiecznie, ale stwierdziłam, że w tym roku chcę wam po prostu pokazać, co, co kupiłam, co kupiliśmy z Wojtkiem swoim najbliższym. Z tego względu, że w tamtym roku na przykład pokazałam wam otwieranie, ale przez to też nie było tak, bo może bardzo widać tych prezentów. Eee, dodatkowo co? Mam tutaj papier kupiony w Auchan chyba za złoty dwadzieścia dziewięć eee, i kupiłam coś takiego naprawdę mega klasycznego. Dodatkowo mam wstążki i na samym początku miałam takie wstążki. Eee, a dzisiaj w Rossmannie online zrobiłam zakupy i e, panie widzę wrzuciły mi taki. W ogóle na zdjęciu widziałam, że jest taki, ale później się zczaiłam, że jest jakby wstążka, ale są różne rodzaje i panie akurat dodały mi taki, ale może być jak najbardziej. No i tutaj mam te kartony, w które będę pakować prezenty, więc najpierw sobie złożę kartony, powkładam do nich rzeczy i zaraz później opiszę Wam, co dla kogo mam. A, jeszcze tutaj oczywiście Bileciki, proszę bardzo, kupione w Home Menu.
Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is
Włożyłam już wszystkie prezenty do pudeł i tak to się prezentuje. Na ka- w każdym pudełku na dnie jest albo sizal, albo jest taki wypełniacz, yy, który dała mi moja mama, także bardzo za to dziękuję. Yy, I tak to wygląda. Już Wam pokazuję zawartość. Wydaje mi się, że odkąd zaczęłam nagrywać na YouTubie, to jeszcze nigdy nie pokazywałam prezentów przed ich wręczeniem, także teraz będzie coś wyjątkowego. Zobaczycie te wszystkie prezenty yy, przed. Nie wiem, jakoś tak postanowiłam, że tak zrobię i chyba nie będę nagrywać po prostu reakcji bliskich. Ja zrobiłam takie coś dla odmiany. Dajcie znać, czy taka forma Wam się podoba, czy lepiej woleliście, gdyby było pokazywane, jak rodzice, rodzina otwiera prezenty. Dobra, już Wam pokazuję, co my tu mamy. Dla moich rodziców mamy czerwoną pościel. Moja mama ostatnio wspominała mi, że marzy jej się czerwona pościel, także nie zwlekałam i taką pościel kupiłam. Jest to pościel z satyny bawełnianej albo bawełny satynowej, już nie pamiętam dokładnie, ale coś takiego. A dla mojego taty mamy taką kurtkę roboczą. I dla rodziców jest też zestaw kosmetyków z The Body Shop i to jest ta seria Mleko Miód. Dodatkowo mamy też taki fajny mały boks czekoladek z Carmello. Dla mojego brata Tomka mamy oczywiście słodycze. Są też perfumy Hugo Bossa oraz dwie książki o masie, czyli tym gangsterze z Pruszkowa. Dla rodziców Wojtka czekoladki Carmello, zestaw kosmetyków The Body Shop o zapachu olejku arganowego oraz dwa vouchery na peeling oraz masaż czekoladowy. Dla brata Wojtka mamy tutaj taką świetną koszulkę, którą znaleźliśmy w Eupi, w Eupiku, w Empiku. Jest to koszulka Koudrian, no mega, naprawdę zarąbista. Dodatkowo oczywiście słodycze. Tu jest coś takiego do komputera, nie mam pojęcia, co to jest, to bardziej myślę, że mężczyźni będą się na ten temat znać, na tym temacie znać. I tutaj też taki skromny zestaw do brody, ponieważ Maciek tutaj zaczął coś zapuszczać brodę, więc tutaj proszę bardzo, żeby go wprowadzić w świat barberingu, mamy taki mały zestaw dla niego. Dla mojego brata Dawida postawiliśmy na świecę dużą Yankee Candle o zapachu cynamonu. Dawid uwielbia zapach cynamonu i za każdym razem, kiedy wąchamy świecę Yankee Candle, to tym zapachem się zachwycał. Tak więc go podarujemy Dawidowi. I dodatkowo ma też zestaw Lego i jest tutaj hełm Ironmana. Jest to taki sam zestaw, jak kupiłam Wojtkowi ze szturmowcem. Dawid ma Ironmana. Myślę, że na pewno mu się to spodoba. To są wszystkie prezenty ode mnie i od Wojtka dla naszych bliskich. Zaraz Wojtek przyjdzie tutaj i będzie je pakował w papier, ponieważ on naprawdę świetnie pakuje prezenty w papier, a ja totalnie się do tego nie nadaję. No i ostatni już prezent, yy, czyli ode mnie dla mojego Wojtka, jest tutaj zestaw yy, do pielęgnacji ciała z Rituals i to jest ta seria Ritual of Samurai. Bardzo ten zapach jest ładny.
I dalej mam taki boks, oczywiście szokobonsy, Wojtek uwielbia te czekoladki. Mamy też dwa opakowania yy, Kinder Czekolady, Skittlesy, Wojtek je uwielbia. I dodatkowo postawiłam tutaj na yy, perfumy Caroliny Herrery Bad Boy. I chciałam ogólnie kupić te dwieście dwanaście, niestety ich nie było, więc postawiłam na te też również piękny zapach. I tutaj mamy jeszcze, proszę bardzo, alkohol. Wojtek bardzo lubi klasycznego Jacka Danielsa. Pomyślałam, że ten Gentleman Jack jest bardzo zachwalany, ma fajną opinię. Myślę, że może mu się spodobać. I tak to wszystko wygląda. Zanim zawołam Wojtka do pakowania prezentów, to zamierzam własnoręcznie spakować prezent dla niego. To nie będzie łatwe, bo tak jak Wam mówię, pakowanie prezentów to w ogóle nie jest moja bajka, ja się do tego totalnie nie nadaję.
Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with
Pakowałam prezent dla Wojtka, jakoś mi wyszło, nie jest to idealne zapakowanie, ale jak na mnie to jest naprawdę git. Jeżeli chodzi o resztę prezentów, niestety nie udało nam się w tym momencie spakować, z racji tego, że długo zeszło mi z tym i Wojtek stwierdził, że po prostu położy się już spać i zrobi to jutro rano. Tak więc yy, tak, ja jestem znowu strasznie zmęczona. <laughs> Mamy godzinę trzecią dwadzieścia trzy, właśnie lecę montować tego vlogmasa. Tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się jutro już w ostatnim dniu vlogmas. Do zobaczenia.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful.